O, bielizna, wow. Tak, o, super. Możemy zobaczyć. Zobaczmy, jakie super okazje są. O, zobacz ten granatowy z, ze złotym.
A ty na jaką super okazję czekasz?
Przepraszam, czy poznaje pani swój portfel?
Dzień dobry. Tak, to mój.
Proszę, proszę uważać. W galeriach nikt nie śpi.
Ojej, a jak to się stało?
Złodzieje nie śpią. Proszę uważać, plecak zamykać.